Witają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Będziemy mieli dziś zaszczyt komentować dla Państwa ten mecz, który już za chwilę się rozpocznie.
Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Lam traci piłkę, brawa dla obrońcy za to zdecydowane wejście. Ryzykowna, ale udana interwencja. Podał ją, przechwyt, ale nie opanował. Ależ podanie. No, nie mogą się przebić. Luka Modric. Podolski. No i przejęli w ostatniej chwili. Petric. Dario Srna. Nie dał sobie odebrać piłki ładnie. Arbiter pozwala grać dalej.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
Teraz Łukasz Podolski. Czy to wykorzysta? Jest! Znakomicie! Przyznam szczerze, że gol rzadkiej urody, strzał z tak ostrego kąta.
Wspaniałe zagranie Podolskiego. Obrońcy muszą go pilnować, bo inaczej będą kolejne gole.
Mamy pierwszą bramkę, jest 11. minuta. To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. Celnie, dobrze. To niedobrze wygląda. Chyba będzie zmiana. Luka Modric! Łukasz Podolski. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. I Klose. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Ładne podanie. No strzela! Jest gol! Ale w sprytny sposób uderzył tę piłkę, prawda?
Tak, zachował zimną krew, wyczekał do ostatniej sekundy i precyzyjnie umieścił piłkę tam, gdzie chciał, zamiast uderzać siłowo.
Wygrywa pojedynek z obrońcą. No, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola. I Klose. A teraz przy piłce Podolski. Piłka wzdłuż linii bocznej. Zdążył w ostatniej chwili. Ivica Olić próbował nawet udanie, ale nie opanował. Znakomite wejście, odzyskuje piłkę.
Doskonała interwencja.
Był faul i rzut wolny. Błyskawiczne wznowienie gry. Jest dobrze ustawiony, czeka tylko na podanie. Petric. No, świetnie go ograł. Nie dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Och, ładnie to zrobił. No, szkoda, nie udało się opanować piłki. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Ostre wejście, ale wszystko fair. Odebrał przeciwnikowi piłkę. No i Łukasz Podolski. I Klose. Dobrze podał, ale świetna pozycja! Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Obronił teraz, a mogła to być druga bramka tego zawodnika.
Bramkarz wychodzi zwycięsko z tej konfrontacji.
I będzie rzut rożny. Dobra główka. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Dario Srna. Petric. No, udało się przejąć. Petric. Pierwsza odsłona poza nami. Minęło 45 minut. Witamy po przerwie. Właśnie Chorwaci rozpoczęli drugą połowę meczu. Świetna technika, duże brawa. Petric, Luka Modric. Oddaje piłkę koledze. Znakomicie w tempo. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
Zawodnik bez piłki wychodzi na pozycję. Mamy rzut wolny. Ależ piękne podanie. Pewna interwencja i przejęcie piłki. Luka Modric. Gwizdek i mamy rzut wolny. Ależ udanie broni.
Jeżeli chcą go pokonać, muszą wymyślić i zagrać coś specjalnego.
Dobry zwód, ładnie minął obrońcę. Klose. No prawie, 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 ale nie opanował piłki. I będziemy mieli wznowienie gry z autu na wysokości pola karnego przez drużynę Niemiec. Uwaga, może być groźnie. Udanie odbija bramkarz, ale wciąż piłka w grze. W ostatniej chwili przejęli. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Zespół traci piłkę. Dario Srna, Petric, Ivica Olić. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. Słusznie, zamiast sięgać po kartkę, tylko upomnienie.
Następnym razem chyba na tym się nie skończy.
Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę.
Całkowicie nieudane zagranie.
I Klose. A teraz Podolski. Niecelne podanie i będzie out. I będzie out blisko pola karnego. Mamy zmianę dwóch zawodników. No, wygląda na to, że teraz przede wszystkim będzie im zależało na obronie bramki. Wyraźna zmiana ustawienia na bardziej defensywne. Ivica Olić, ale świetnie odebrał piłkę. Naprawdę zasługuje dzisiaj na pochwały. Znalazł się na czystej pozycji. No, dobry odbiór po stracie piłki. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. Nowy gracz w zespole prowadzącym to na pewno spory zastrzyk świeżych sił.
Ivica Olić. Próbował wślizgiem. Ach, dzisiaj zupełnie nie wychodzą mu te podania. Kolejna strata. Ładnie oszukał teraz obrońcę. No i Lam. Groźnie, ale zdążyli na czas. Dario Srna. Ach, szkoda, strata. Wspaniale przechwycił. Niemożliwe, nie ma bramki.
Niemożliwe! Niesamowite.
Ivica Olić. Kapitalnie to zrobił. Chyba będzie gol. Jest okazja. Nie złapał tej piłki. Brawo, gol. No, powtórka udowadnia, że praktycznie bramkarz podarował im tę bramkę.
Koszmarny błąd. Trener będzie chyba miał z nim długą rozmowę po meczu.
Tylko bramkarz przed nim. Wszyscy już widzieliśmy piłkę w siatce.
Szczególnie, że dziś popisał się przecież tak pięknym uderzeniem.
Prowadzą w drugiej połowie. Słuszna decyzja trenera, aby wprowadzić gracza, który ma sporo sił. Arbiter dyktuje rzut karny. To może być punkt zwrotny w tym meczu. Trener dokonał pojedynczej zmiany. Nie zmieni się ich taktyka. Myślę, że konsekwentnie będą starali się utrzymać to prowadzenie.
Ależ pewnie!
Brawo, brawo, brawo! No, po tym pięknym golu mamy remis. Ładny mecz i wielkie emocje. Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał.
90 minut regulaminowego czasu gry poza nami. Sędzia kończy właśnie to spotkanie i mamy remis.